No i gra ruszyła. Popatrzmy. A teraz będzie dobra okazja. Tak! Piłka w siatce! W pierwszym kwadransie spotkania.
Number twenty-four, Miguel Almiron.
Mbappé. Mbappé. To musi być bramka! I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła.
Manchester United goal, number eleven, Kylian Mbappe.
Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Kylian Mbappé. Antony. A oto przy piłce Fernandes. Szansa! Czy przełamie impas? Bardzo dobra interwencja. Piłka do Antony'ego. Piłka poza boiskiem. Out. No, proszę Państwa, gdyby teraz skierował ten strzał w światło bramki, nie byłoby co zbierać. Almiron. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Wrzuca piłkę pod bramkę. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. To może być groźne. Będzie kontra. Shaw dostaje piłkę. Jest bramka! Skuteczne wykończenie! Nie jest miło przegrywać, ale Newcastle...
Manchester United strzelił w pierwszej odsłonie meczu jednego gola więcej. Ale czy to wystarczy do zwycięstwa? Mbappé teraz przy piłce. Teraz Hakimi. Do Hakimiego. Bruno Fernandes ma chyba dość miejsca. Pedri ma piłkę. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Zagranie do Kierana Trippiera. Almiron. Wrzutka w pole karne. To była interwencja do statystyk. Kieran Trippier. To nie było dobre zagranie. Wymieniają teraz sobie podania na własnej połowie. Grają na czas. Mocno trzyma się na nogach. Casemiro. Uwaga, będzie okazja! I zatrzymał to ładnie. Rzut rożny wykonuje Fernandes. Dobre teraz zachowanie. Nie biegnie do przodu, szanuje piłkę, wygląda kolegów. Joelinton teraz. Szukają teraz gola wyrównującego. Ta akcja może zakończyć się powodzeniem. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Piłkę przyjmuje Jadon Sancho. Podanie do Sancho. Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie.
Shut it down, I don't rest at all. Every festival, shut it down. Y'all don't mess with my pockets. Y'all knew best than y'all watch.
I'm cooler than the ice inside the hockey store. Uh, uh, cooler than the ice, I probably ride you for. My whole city on the screen until the poppy store. I got cream watching all the Rockies more. I put pain on it. You wanna drop some gain on it. Thousand on this hoodie, never got a stain on it. Uh, thousand on that, never got my name on it. Yeah, screen inside the seat and you can watch the game on it.
Shut it down, I don't rest at all. Every festival, shut it down. Y'all don't mess with my pockets. Y'all knew best than y'all Down, I don't rest at all. Every festival, shut it down. Y'all don't mess with my pockets. Y'all new best in y'all watch.
Big Blacko, pouring out the big bottles, big bios. It be me and big. Lot of dollars by the models or the McDonald's. Leave my wallet out this argument, I'm six foot. I stand on my money, I be six foot. All my shit in crypto when the market took a dip. Ooh, twenty K on Kip, look. Funny that we optimists. Plus I got my all around me like an Oculus. Sandbox, a lot of this. Certified they heard of us. Three fell off the curb, so there's some birds that got the word of us. Never let that burden us. Take that trip with a curve.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Martinez. Casemiro. Piłka do Antony'ego. Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów. Bruno Fernandes. I teraz Pedri. Co teraz? Będą prowadzić! Aj, piękna to była parada!
Fani Czerwonych Diabłów podnoszą teraz rwetes. Chcą śpiewami ponieść zespół do ataku na bramkę rywali.
Piłkę przyjmuje teraz Casemiro. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali.
Goal for Manchester United, number eighteen,
Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Casemiro.
Mudryk. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Znakomite zachowanie bramkarza. Wyjście prima sort. Pedri w natarciu. Przy piłce teraz Rashford. Shaw dostaje piłkę. Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie. Gallagher. Zablokowana teraz próba strzału. Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Czy zdoła strzelić? Piłka w bramce! Odskakują na dwa oczka. Chelsea zagrała w pierwszej odsłonie meczu koszmarnie. W drugiej połowie może być już chyba tylko lepiej. Inaczej po spotkaniu mogą nie pokazywać się kibicom na oczy. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu.
Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Kylian Mbappé. Luke Shaw. Rashford. Dobra akcja Manchesteru United. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Broni to! Niesamowita parada!
Number eleven, Kylian Mbappe.
Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Co teraz zrobi Martial? I udana interwencja. Disasi. Noni Madueke. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Casemiro. Do Hakimiego. Podanie do Martiala. Co teraz zrobi? Gallagher. Fernandez przy piłce. Nkunku może strzelać. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje.
Goal for Chelsea, number eighteen, Christopher Nkunku.
Jeszcze będzie gorąco. Piłka teraz u Eriksena. Sędzia kończy dzisiejsze I ruszyła pierwsza połowa. Van de Beek teraz przy piłce. Piłka doszła do Donny'ego Van de Beeka. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Co wykombinuje reszta drużyny nad... Proszę Państwa, bramka! No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre. Adams. Doskonała piłka za obronę. Ależ zmarnowana okazja. W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Padła właśnie bramka w Liverpoolu na Goodison Park.
Mamy pierwszą bramkę dla Chelsea. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Jest dwudziesta szósta minuta meczu.
Dziękujemy za tę informację. Van de Beek. Scott. Przegrywają jednym golem, lecz nie tracą głowy. Spokojnie budują akcję ofensywną. Gol!
Bournemouth goal, number nine, Dominic Solanke.
Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala. Donny van de Beek. No, rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Rzuca piłkę w pole karne. Tak to powinno się robić w obronie. Christie. Bardzo ładne dogranie. Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Bez problemu odbierają piłkę. Adams.
Ciekawie budują teraz tę akcję. Są tak, proszę Państwa, piłka w siatce! A zatem mamy wynik dwa jeden. Martial. Donny van de Beek. Czy będzie z tego bramka? Ależ tutaj kapitalny blok. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Okazja do strzału. I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał! Prostopadłe podanie, szansa! Co za interwencja! To była bardzo niebezpieczna akcja. Wielu widziało już pewnie piłkę w siatce, ale udało się wybronić. To się nazywa ciąg na bramkę. To bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. I koniec! Czerwone diabły schodzą z... I gramy, proszę Państwa. Bayern przy piłce. Bawarczycy mogą ruszyć skrzydłem. Mają teraz dużo miejsca. Harry Kane! Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Diallo. Wan Bissaka dostaje piłkę. Van de Beek teraz przy piłce. Widzowie czekają na strzał. Świetnie teraz to zablokował. Laimer. Przy piłce Sané. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie.
Just to let you know, the club shop is open after today's game. If you'd like to get your tickets, or call the match office.
Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Van de Beek teraz przy piłce. Garnacho adresatem podania. Oj, to był książkowy odbiór piłki.
Łatwo nie było, ale piłka utrzymana w boisku. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. To musi wejść! Ale piłka wciąż jest w grze. Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym... Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Teraz Garnacho. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Konrad Laimer. Harry Kane ruszył do ataku. Rywale muszą mieć się na baczności. Joshua Kimmich przy piłce. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Otrzymuję informację, że został podyktowany rzut karny w innym meczu. Czy studio może to potwierdzić?
Mieliśmy rzut karny dla Galatasaray. Egzekutorem był Mauro Icardi, ale okazał się nieskuteczny. Na pewno żałuje tej niewykorzystanej szansy. Wynik więc ciągle mamy cztery do jednego. Zegar na stadionie wskazał właśnie sześćdziesiątą.
Uwaga, będą prowadzić! Groźnie było. Dobra interwencja. I świetnie broni, utrzymał piłkę.
Co za parada! Nie tylko doskonale obronił ten strzał, ale uchronił też zespół przed utratą remisu w końcówce meczu.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch.
Przechodzi do środka w kierunku.
Bramki i znowu nie mamy gola. Bramka dzisiaj zdaje się być jak zaczarowana.
Coraz mniej czasu do końca spotkania, a nadal mamy zero do zera. Dobrze więc, że chociaż podejmują próby, ale coś czuję, że to...
Szansa! Czy przełamie impas? Gol! Tak to w... I tak, sędzia...
I'm cooler than the ice inside the ice though. Cooler than the ice, I probably ride you for. My whole city on the spin until the poppy store. I got cream watching all the Rockies on. I put pain on it. Got some gain on it. Thousand on that hoodie, never got a stain on it. Thousand on that, never got my name on it. Yeah, screen inside the city, you go watch the game on it.
Down, I don't rest at all. Every festival, down, I don't mess with my pockets. Y'all knew best than y'all watch. Down, I don't rest at all. Every festival, down, I don't mess with my pockets. Y'all knew best than y'all watch.
Big Blanco, pouring out the big bottles, big bio.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Moussa Diaby. Teraz musi! Proszę Państwa, jest! Strzelają! A to dopiero początek. Antony. Piłka teraz do Antoniego. Tak się powinno stopować ataki rywala. Patterson. Teraz Douglas Luiz. Antony. Bruno Fernandes. Oglądamy teraz Kyliana Mbappé w najlepszym możliwym wydaniu. Enes Ünal. Douglas Luiz. Przejęcie piłki, koniec akcji. Teraz Douglas Luiz. O, chyba trafi! Dobrze teraz broni, brawo! Pole karne głęboko teraz. Kylian Mbappé. Nie ma gwizdka. Sędzia stosuje teraz korzyść dla Czerwonych Diabłów. Wciąż potrzebują mocnej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. Bardzo dobrze teraz to broni. Niewykorzystany fragment gry, Kylian Mbappé. Piłka do Antoniego.
Shaw dostaje piłkę. Nic z tego nie będzie. Świetnie obronił. To gramy. Ciekaw jestem, co gracze United usłyszą w przerwie. Zobaczymy, czy rzucą się do walki o wyrównanie. To było bezsensowne, Jacku. Po prostu szkoda słów. Teraz akcja w drugą stronę. Douglas Luiz. Uwaga, jest, jest faul, jest sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Niedokładne teraz podanie. Douglas Luiz. Co to teraz zrobi? Dobrze obroniony strzał. Hakimi. Teraz Casemiro. Z piłką Pedri. Casemiro. Pedri na tarczu, to może być dobra akcja. Co zrobi w tej sytuacji? I gol! Manchester United wyrównuje. Zniwelowali przewagę przeciwnika, a teraz sami powalczą o następne trafienie. Lenglet. Teraz Douglas Luiz. Ależ ma żelazne nerwy. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Eriksen przemieszcza się bliżej środka. Do Hakimiego. Mbappé piłką. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Sędzia to widzi, ale wstrzymuje się z wzięciem gwizdka. O, to był książkowy odbiór piłki. Koniec meczu naprawdę blisko. Wciąż liczą na zwycięstwo. Bramka! Nie, nie! Stop! Orąga w parze. Jednak był spalony.
Ależ teraz mają pecha. Centymetry decydują o tym, że trzeba unieważnić tego gola.
Będzie strzelał jako pierwszy. Tuż jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie, nie pomylił się.
Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Tak! Piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne,
Sprytnie! Strzelił sam środek bramki.
Powiedział, że bramkarz na bank się rzuci. Brawo!
Trafia!
Rzut karny to nie, nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze...
Brawo! Za wykonanie, ale i za odwagę!
Mało kto odważy się tak technicznie strzelić karnego.
Niesamowita parada Emiliano Martineza! Strzelił! Pewnie i celnie!
Doskonale wiedział, co należy robić.
Obronił! Doskonała interwencja na wagę półfinału!
Udowodnił, że nie tylko napastnicy wygrywają.